Hejho, witajcie w Osadnikach, siódma część Droga do Królestwa i druga część epizodu Kupiecki Czeladnik, tak się to nazywa, także ten obóz tutaj zdobyłem, bo to większego problemu nie stanowiło. O ten obóz tutaj mówię, bo armię miałem wielką i teraz tutaj mam ratunkowe kamienie. Gdyby nie one, to tutaj niczego bym nie zrobił, bo się totalnie z tych kamieni spłukałem, ale zbudowałem magazyn, zbudowałem górską chatę, zbudowałem kamieniołom, wydobędę ten kamień tutaj, no i dzięki temu zbuduję gildię kupców, która jest mi oczywiście potrzebna do tego, żeby kontynuować tę grę. Potrzebuję dziesięć desek i dziesięć kamieni. Dechy mam, kamieni mam dziewięć, tak jak tu na górze widać, ale on tutaj ziomuś się zbiera i za chwilę te kamyki będą. Także całe szczęście, kurde, bo by było przefikane, gdybym to to zrypał. Ja im dam, nie wiem, czy chcę im dawać. Nie no, o suchym pysku niech pracują. <laughs> Chociaż jakbym to przyspieszył, mam pełno niby tego wyszukanego. A, a macie, kurde, wyszukane jadło. Co ja im będę żałował? Tu jest tylko jeden, bo tak mi się zmieściło akurat. Bo nie wiem, czy tutaj będę mógł to jakoś rozbudować. Nie jestem pewien. Dobra, teraz się już robi ta gildia. Okej, to za chwilę będzie fajnie. I rezydencja. Jeszcze jeden tutaj taki chłopek. Armię mam galantą. piętnastu tych, to jeszcze czterech bym takich sobie wziął. To już w ogóle pełno tych wykrzykników, kurczę. Drewna brakuje. Hmm, może, może wróci tutaj. Nie, no jak może drewna brakować, tartak? Drwala, okej, tu myśl, to drwala może zrobię. Tylko że jak wywali te drewno, to będzie brakowało zwierzyny. Bo jak wykarczuje las, to zwierzyna nie wróci. Tak gdzieś to wyczytałem tutaj w grze. Ale czy tak to dokładnie działa, to ja nie jestem pewien, ale drwala sobie zróbmy. Ale nie dobra, w takiej kolejności, tak, po tym, okej. Tego trzeba pilnować. Oj, rybki się też skończyły, ja pierdziulę, mógłbym to roz rozwalić. Tylko co ja bym z tego miał? Jedną rybkę, dobra, niech to mi mryga. Tu się wszystko kończy. I to jest problematyczne. Rozbudowałem się najbardziej jak się dało. I najlepiej jak umiałem, aczkolwiek to oczywiście nie oznacza, że jest ok. W każdym razie w karczmie chciałem zwerbować czterech łącznie, żeby mieć dziesięciu i piętnastu tych muszkieterów. Ok. Technologie odkryte już, wszystkie trzy. Na razie więcej nie ma, chociaż to drzewko oczywiście jest o wiele, wiele bogatsze, tylko że na tym etapie tego samouczka kampanii tylko tyle jest technologii, ale z czasem będzie więcej. Tu już niczego chyba robić nie muszę. O!
Wyśmienicie, księżniczko! Możemy wznowić handel.
Oj, wróciły, kurde. Możemy...
Teraz twoi handlarze mogą wytyczać szlaki handlowe do innych krain na całym świecie.
Jest, okej. Ptasi park?
Sprawdź, czy jeden ze szlaków może dostarczyć nam kamienie.
Handlarz, wymagana rozbudowa.
Ale o co mam to rozbudować? Kupiec. O handlarzach. No to czytałem już tu sobie, ale jak ja mam to rozbudować? To jest, kurczę, dobre pytanie. Ohoho. Dobra, może domokrążce po prostu weźmiemy. Jednego na razie. Bo nic innego mi tu do głowy nie przychodzi. A nie da się jednak ptasi park. A proszę, no to robimy. A może każdego przetestujemy, zobaczymy, czy to mi się uda. Ludków nie brakuje, niczego. O, nawet się rezydencja kolejna zrobiła, czterech ludków doszło, szanowni państwo. Mamy sto piętnaście. Tu jeszcze dwadzieścia cztery, to jest ok na całe szczęście, bo tego to mi kurde brakuje straszecznie. A tędy to gdzie się idzie? Cóż my tutaj mamy? Cóż to jest? A zobaczmy na tej mapie. Warsztat przyklasztorny. Hmm. Jak to się robi? W poprzedniej misji coś tam robiłem. Wysyłałem też misjonarzy. Tych, tych mnichów znaczy się. Ale jak ja to robiłem, to jest kurde dobre pytanie. Tu robiłem to to? Nie, niemożliwe. Sam nie wiem. Może nie ma takiej potrzeby, żeby tu coś robić. Się klikało, o to i obce terytorium. A, dobra, nie wiem, jeszcze się muszę... Oni brukowaną drogę mają. A nie, ja też mam takową. Dobra, jest okej, jest okej. Mm, jeszcze się nie da. Wymagana rozbudowa. O Jezu. Takie śmieszne i pocieszne. Jejku. E, kurde, ładnie to wygląda. Czekajcie, no dobra, no to ja mam tu jakieś ogrody zbudować. No to to po jeden kosztuje, to mogę chyba zrobić. A, tylko coś tu krzywo mi wyszło. <laughs> Jakie to śmieszne. Ogrody, a tu się już nie mieści. Hmm, alejka. No to nie wiem, nie wiem, czy ja to dobrze robię w ogóle. To to szaleńczo wygląda. <laughs> Na pałę. No coś mi to nie wyszło kompletnie. Dalej nie ma. Ulepszyć budynki. A, może tu się ulepsza. Nie, no tu się nie ulepsza. Rozbudowa zero na dwa. Nie no, ptasi park to jakaś głupota. To mi chyba do niczego niepotrzebne. Dobra, kurde, bo sam nie wiem, co ja robię oczywiście i stąd takie problemy. E, tu jest kamień. Ale to potrzebujemy tych drugich do jasnej, ciasnej anieli, a ja takowych nie posiadam. No i teraz bądź mądry i pisz wiersze. Do Francji, kurde. To Pi- Pireneje tutaj są. Tu jest ten kamień, no i tu bym chciał. Aktualny kierunek. E, no lezie.
To chyba jest okej. To, to, to ja chyba rozwalę i ja to jakoś sensownie może zrobię, bo teraz to tak totalnie na wariata ja to zrobiłem. Odzyskuję ja coś z tego? Nic, cholera. Czekajcie, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. To wywalmy. Tak. To też wywalmy, tak. To też wywalmy, tak. Hmm. To też wywalmy. Może to jakoś tak sensownie trzeba robić, tylko kurde, no nie wiem jak. Nie, w tę stronę to dziwnie to wygląda. Pię, piąty poziom. <laughs> Nie wiem kompletnie co robię. Może tu jakąś zagadkę trzeba logiczną rozwiązać. Dobra, nie jestem pewien. Ale wszystko chyba idzie zgodnie z planem. Ten, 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 ten. O gildii kupców. Ty no zbudowałem już. Może ja tutaj zrobię ich jeszcze kilku. Ten. Wymagana rozbudowa. No to się głupie... Aha, dobra, widzę już. Nie mam tych pierścieni. Dobra, luzik. To dajmy tutaj dziewięciu, bo jednego mam. Niech to się robi. I chyba trzeba poczekać. Yy, załóż szlak handlowy. Kup nieco kamienia. No dobra, on tam chyba sobie płynie po tej pięknej krainie, jak zakładam. Wszystko się robi. Ja może tym pójdę tutaj zobaczyć, gdzie to było coś fajnego. Co to jest? A czekajcie. O! I, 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 i za zło... jeszcze złoto mogę też mieć. No właśnie, bo ja kupuję kamień, tylko czy ja rzeczywiście kupuję kamień? <laughs> To jest też dobre pytanie. No tu jest kamień. O!
Handlarze dobrze się sprawili.
O, jednak udało mi się.
Wyznaczyli szlak handlowy zaopatrujący nas w kamień. Teraz możesz handlować tym towarem.
O, to się cieszę.
Szybko pani wyślij kogoś do portu i każ mu handlować kamieniami.
O, czekajcie, no właśnie w tym porcie byłem. A?
Gdy tylko otrzymasz kamienie, umocnij podbite włości, budując kamienne blanki.
I kamienne blanki, panie, gdzie? No zakładam, że skoro tu jest wróg, to mam tu się ufortyfikować. E, bo on chyba ma takie rzeczy właśnie jak kamienne blanki. Czekajcie, zgapmy. No ma, wieże jakieś takie, jakie były.
Takie, jakie były w tej poprzedniej grze. Jakiej poprzedniej grze? No tej becie, no wiecie o co chodzi. Nowej grze, ale poprzedniej, no bo <laughs> wcześniej w nią grałem niż w tę. Tylko niech to mi się zrobi do jasnej, ciasnej anieli, a nie tam takie pierdu, pierdu. Może w końcu przyjdą. Dobra, to poszukajmy gdzie takie rzeczy wojskowe. Mm, to wygląda jak wieża. No może sobie jakieś ładne miejsce zrobię gdzieś tu. Jeszcze na tę mapkę raz zerknijmy. No chyba tu się trzeba fortyfikować, tak mi się wydaje. A, ja tu mam palisadę jakąś, okej. Dobra, to idę moją armią tutaj. Bo te chłopy pewnie tędy przyjdą. Tylko gdzie my się będziemy bili? Nie no, chyba tu. Dobra, niech on tu wróci. I tu będziemy robili takie właśnie fajne rzeczy. Kamienia. Mam trochę kamienia, to czemu ciągle nie mogę tego robić? Może ja tutaj coś muszę odkryć? Nie no, nie ma nic, cholera jasna. Teraz bądź mądry i pisz wiersze. Tu też nic nie ma. <laughs> O, jak zapierniczają krasnoludki. A, i co? Oni teraz nie wracają, tak? Kliknij, aby rozpocząć. Teraz będzie wracał z tym kamburkiem. Opie, weź mi wracaj, cholera jasna. Placówka handlowa, wyprawa w toku. Nie, nie w toku, tylko tu mi z kamieniem wracajcie. Tam było widać, że on lezie. Teraz tu nie widać. No dałem dziesięć. Hmm. O, czekajcie, logistyka. Może tutaj będzie. A, tu muszą kamburki wrócić. Może to o to chodzi. A wam czego brakuje? O, generał postęp czyni. No złota mi tu brakuje ewidentnie, ale za chwilę się jakiś kolejny ludek pewnie urodzi. Wyprawa w toku. No kurde, no niby się cieszę, że w toku. Ale co ja tu porobiłem? Co ja tu nacudowałem? Ej, no grzeję, kurde, z ubrankami. Jest!
Nie masz szans z Bogiem Smoków.
No dobrze, już myślałem, że coś zrypałem. Ale jednak... O, o.
Obawiam się, że zaatakuje ponownie. Napraw palisadę w nowo zdobytych włościach.
Ufortyfikuj.
Potem powinnaś zamienić ją na kamienne blanki.
No powinnam, powinnam, ale ja nie wiem, gdzie to mam robić. Napraw fortyfikacji.
Jeśli zdołasz wznieść kamienne blanki, Raspun nie będzie miał z tobą szans.
Mhm, mhm.
W przeciwnym wypadku pokona cię, a walka o Tandrię zakończy się właśnie tutaj.
To chyba, okej. Nie, to nie to.
O kurde, jak, jakie zamieszanie. Ulepszenie rezydencji. Budowniczy. Wybierz budowniczego w drzewku prestiżu. O, czekajcie, czekajcie. Jest. No i o, rozbudowa rezydencji, okej. No i co mi to dało? I fortyfikacji. Dobra, i teraz się pojawiam, jak zakładam. Są, dobra. Nie, to jest cech budowniczych, to nie o to przecież chodziło. Wyglądało, kurde, jak to. Nie, panikuję, panikuję. Cech budowniczy. Gildia kupców. To jest, nie wiem, nie wiem. Tu jest coś jeszcze. Ja pierdziule, co tu się dzieje? Katedra, nie chcę katedry. Wycinka, nie chcę wycinki. Nie chcę rozbudowy kościoła. Ulepszenie ulicy też nie chcę. Geolog też nie chcę. Rozbudowa magazynu też nie chcę, nie chcę, nie chcę tego. Rozbudowa rezydencji, ja pierdziule. Jak naprawić fortyfikację? O budowniczym, tutaj może. No jest, byłem tutaj. Na pałę kliknij. A, czyli jednak cech budowniczych muszę zrobić. Dobra, to zróbmy tak szybciutko, szybciutko. Gdzie on był? Tu był gdzieś. Cech budowniczy. To mi teraz zasłania wszystko. E, tu się nie da. O cholera, ja bym tutaj bardzo chciał to wcisnąć. O, nie tak. Zróbmy tę drogę tutaj. Ja pierdziulę, nie chcę tego niszczyć. Bardzo nie chcę tego niszczyć. O! I teraz, szanowni państwo, zróbmy szybciutko. Cech budowniczy, hono tutaj hopie. O, właśnie. Nie, nie da się. Czy da się? Dobra, powinno się dać, robi się. To, czy mogę rozbudować jakoś? Coś jest, rozbudowa. Ale to tego nie potrzebuję w gruncie rzeczy, ale już wziąłem, kliknąłem, to niech będzie. Takie rzeczy mi niepotrzebne. To jak się zrobi? O, rozbudowa. Tylko czy to jest to? To mi niepotrzebne. Wybierz budowniczego w drzewku prestiżu, aby odblokować. No i to zrobiłem. Ufortyfikuj. Wybierz obóz i kliknij na przycisk fortyfikacji. Aha. Jest, ok. To jest chyba to. Rozbudowa niedostępne i się naprawia. Dobra. Jako tako ogarniam. Tylko co ja desek nie mam? Niemożliwe. Dobra, dobra. Jakoś powolutku doszliśmy. Słuchajcie, zobaczmy. Nie no, mam mnóstwo desek. Ludzi też mi nie brakuje. Armia. Armia jest wspaniała. Gdzie my się będziemy bić? Czy on mnie zaatakuje, czy ja mogę tam iść do niego? Ja bym tam poszedł. Najchętniej. Nie wiem po co. Aha, ten cech budowniczy chyba mi po to potrzebny, żeby to to ogarnąć. Dobra, jeszcze poczytajmy. Aby atak niszczy fortyfikację, ok.
Naprawy z menu obozu. Dobra, to tu już byłem. Desek lub kamieni to ok. O budowniczym. No i to to nam kliknęliśmy na pałę i się udało. A jest szturm za dwie minuty. Dobra, spokojnie. Ważne włości. Ufortyfikowane. Aha, jak się naprawi, to będziemy mogli rozbudować. Obecnie trwa naprawa, zostanie... No nie chcę jej wstrzymywać, ja chcę, żeby się zrobiła. Ta, tylko ewidentnie brakuje mi tu... Co, tych desek mi brakuje? Jakim cudem może mi desek brakować? W magazynie może nie ma. LOL! Ty by niezłe jaja, jakby brakowało mi w magazynie desek. Tu jest magazyn. Nie no, są deski, kurde, no to róbcie. Nie no, trzeba się jeszcze uczyć tej gierki. Bo nie kumam, niestety. O, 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 idzie to, nie idzie? Tu są chłopaki. Rozbudowa. Priorytety, logistyka. Jest, robi się, zdążę, kurde, dobra, słuchajcie. Zanim mnie zaatakują, akurat czternaście sekund. Czekajcie, czekajcie, za chwilę będzie ciekawie. Nie no, jeszcze kolejni żołnierze przychodzą. Co on z siedmioma do mnie chłopami przyjdzie? To przecież tak...
Zakon zwycięży.
Nie, nie wydaje mi się, panie kolego. Przygotuj się na szturm. To, to ja już jestem gotowy. Tego nie mogę. A dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze chwila, moment, chwila, moment. Dobra, i pyk.
Doskonale. Ta palisada powinna pomóc w odparciu pierwszych ataków Raspuna.
A? Tu jest jakaś...
Musisz mieć wiele kamieni, żeby rozbudować fortyfikacje do kamiennych blanków.
Hmm. Tu jest jakiś, jakiś murek niby, tu się robi. Mm, a kamyki, mam tu kamyki. Wydaje się, że kamyki powinienem mieć. O, osiem jest, akurat, kurde, to może się zrobi. Tylko że oni teraz robią to. Dobra, ale to spokojnie, spokojnie. Nie wiem, po co mi ta rozbudowa. Żeby co? Oczekiwanie na narzędzia. Natarcie powstrzymane. Eee, to co ja nic nie zrobiłem i już wygrałem. Nie tak sobie to wyobrażałem, ale oczywiście się cieszę. Trwa rozbudowa. I zaraz to... No i co, on uciekł? O palisadach. Przygotuj się na szturm. Zaraz ja tam do niego pójdę. No bez przesadyzmu. Z czym do ludzi? Czy moja gospodarka działa sprawnie? No wydaje się, że najważniejszych rzeczy mi nie brakuje. Ludzi mi nie brakuje. Armię mam potężną.
Jeszcze ci dwaj przyjdą, piętnastu takich, takich. Widzimy, że tych jednostek jest więcej, ale oczywiście wszystkich jeszcze nie mam na tym etapie gry. Podejrzewam, że ta końcówka może być dość trudna i zanim ja się nauczę grać w pojedynku w tym skirmiszu, to jeszcze czasu trochę w Wiśle upłynie. Choć tę betę jako tako szybko opanowałem, ale, ale dlatego, że to była prosta gra. Ta się wydaje bardziej skomplikowaną. A jak tam mój handel? Nie, no wrócili, o kurde, wrócili. Idźmy do portu, kliknijmy znowu w tego. Hmm, wymag- wymagana rozbudowa. No i to by tutaj trzeba było. Tak, to się tu robiło. <laughs> Co to było tamto, to nie wiem. A, okej, takie jakieś rzeczy. Ja chyba tego nie ogarnę. Ja po prostu sobie tych chłopów zrobię, chociaż stąd jeszcze kamień wydobywam. Jeszcze coś wydobywam. Dobra, to okej. To okej, szanowni państwo. O, wymieniamy te ubranka na kamień. Okej, fantastycznie. Jako tako idzie. Czy to się rozbudowało? Brak ulepszeń. Rozbudowa dwa na dwa. No to luzik. Tu na jeden na dwa. Dodatkowego budowniczego. To, to nie wydaje mi się jakoś szczególnie fajne i przydatne, ale kurde. Jest, zrobiło się to jednak. W sumie nie wiem jak, ale jakoś się udało. E, ja bym... A może ja im to zaatakuję? Czekajcie, bo ja mam złota dużo. Czemu by w karczmie kolejnych muszkieterów nie zwerbować? Dziesięciu nawet. A niech się robią. Niczego mi tu nie brakuje przecież. Zapierniczają krasnoludki z jakimiś chlebkami. O, a tu co się dzieje? Eee, myśliwy. To się jeszcze odnowi. Bo to z- zasoby odnawialne. Zwierzyna łowna. Także spoko. Mm, przygotuj się na szturm za dwie minuty. Te rozbudowy tutaj to służą chyba tylko i wyłącznie temu, by ten prestiż zwiększać. Tylko że to jakoś tak strasznie dziwnie się rozbudowuje, tak jakby chaotycznie, niezmiernie i to mnie zmyliło. Że to się nie łączyło. Szturm się zacznie, idzie już.
Bez mroku nie ma światłości.
siedemdziesiąt pięć. O, to dałoby się chyba te szkody naprawić. Coś tak mi się wydaje.
To się klika prawym, lewym, jak to się naprawia? To się chyba tu naprawia i wtedy tamto też się naprawia. Tak mi się wydaje. Aczkolwiek nie ma takiej potrzeby, jak widać w tym momencie. Nie no, kiedyś ta... Kiedyś, no w sensie pełna gra po skończeniu tego samouczka, no wydaje się, że będzie naprawdę mocna. Bo tutaj, kurde, gubię się mimo tego, że dopiero jakieś początki. Idziemy go zaatakować? O, natarcie powstrzymane. Teraz ja idę zaatakować to. No, go, gońcie się już, pierdoły jedne. Nie no, trzeba poczekać na fabułę. Gierka nam nie pozwoli tego chyba zrobić po swojemu, jak mi się wydaje. Teraz to już łatwo, jak widać. Bardziej z mechanikami się... E, no co oni mnie tu, kurde, ciągle gonią? Nie chce mi się czekać na to. Ja bym tam poszedł i ich ubił. No, ulepsz fortyfikację. No kurde, no ile mam na to czekać? Wypiera, wspierane przez rozbudowa dwa dwa. To tak będę czekał, kurde, i jedną wieżą ich niszczył? Bez sensu przecież. Come on. Nie no, jakie fajne mam już te rzeczy. Ja bym chciał sam zaatak... O, no wreszcie.
Oho! W samą porę udało ci się zbudować kamienne blanki.
Mam wrażenie, że już dawno zbudowałem, ale okej.
Ha, tak myślałem. Raspun przygotowuje zmasowany atak na twe królestwo.
Cieszę się, bo mi się już nudziło.
Lecz kamienne blanki oprą się wszystkim atakom. Wychyl się, pani, i zobacz, jak przeciwnicy odbijają się od muru.
Ło, jakie ja mam tutaj dzioła.
Ha, ha, ha! Ależ zabawa! Wojska Raspuna ponoszą ciężkie straty.
Uuu, jak do kaczek.
Bądź przeklęta, księżniczko. Walczysz po niewłaściwej stronie.
Jakaś taka pogoda się popsuła.
Walmy stwórcę!
Mroczno się zrobiło.
Pokonałaś Raspuna, pani!
Czy to koniec? Coś tak mi się wydaje, że to może być koniec tego epizodu.
Jestem pod wrażeniem, księżniczko. Pokonałaś mnie, jakbyś znała mój każdy ruch.
Widziałem na YouTubie.
Miałam po prostu szczęście.
Widziałam na YouTubie.
Nie wierzę w los i szczęście.
Widziałaś na YouTubie.
Zapewne pomagał ci ktoś, kto mnie zna.
YouTuber.
My nie mamy wspólnych przyjaciół.
Na YouTubie.
Może nie był to przyjaciel, lecz wróg.
Hater.
Twoi wrogowie aż tak dobrze cię znają?
Niektórzy owszem.
Co on w ogóle ma na twarzy?
No, widzicie?
Powiodło ci się.
Tak się spodziewałem. Pierwsza część była o wiele ciekawsza, w drugiej to już się strasznie motałem i z, po tym jak ogarnąłem, jak to działa, no to było już łatwo. No niemniej, niemniej udało się. Gierka mi się podoba. Nie wiem dokładnie, jak ja zrobię jeszcze z tymi ostatnimi epizodami, bo, bo nie wiem, czy ten samouczek jest wart nagrywania. No bo samouczek jest kampanią, kampania jest samouczkiem. Nie wiem, czy może jakoś szybciej do tego skirmiszu przejdziemy. Napiszcie zresztą w komentarzach. Ja to na pewno przejdę do końca, żeby się nauczyć tych mechanik, ale najwięcej nadziei pokładam w skirmiszu, gdzie jest pełna swoboda, możemy się rozbudowywać tak jak chcemy, no i wtedy naprawdę można się prześwietnie w takich grach bawić, kombinować z układem miasta i tak dalej. No ja, ja, ja takie gierki lubię. Ja takie gierki lubię, także te krasnoludki zawsze mnie no bawiły, yy, mimo tego, że w nie nie grałem. Po prostu jak sobie patrzyłem, gdzieś tam widziałem, oglądałem, no to mordeczka mi się śmiała. No i teraz, teraz mam wszystkie części, to będę grał. W tę część na pewno będę grał sporo, aczkolwiek dużo też zależy od tego, no jak to się będzie oglądało. Jakby się oglądało fajnie, to bym połączył przyjemne z pożytecznym, czyli grał dla siebie i nagrywał do oglądania. Także tyle dzisiaj, szanowni państwo. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Co do długości tej serii, to też oczywiście zależy to od tego, jak to się będzie oglądało. Ale tutaj mamy kolejny odcinek, którego już nagrywał nie będę. Raczej się zobaczymy gdzieś w finale, który gdzieś, nie wiem, tu będzie jakiś taki zamek, Wysogród. Zobaczymy, zobaczymy. Tyle dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.